Pewnego spokojnego poranka w Watykanie, gdy plac Świętego Piotra wciąż budził się pod złotą mgiełką świtu, dzwony zabrzmiały głośniej niż zwykle. Coś miało zostać ujawnione, coś, na co wielu czekało przez stulecia, ale niewielu było gotowych usłyszeć. Papież Leon czternasty, ze swoją stanowczą twarzą i poważnym spojrzeniem, ukazał się światu nie tylko jako głowa Kościoła, ale jako posłaniec znaku. Gdy podniósł rękę na ambonie bazyliki, nie wypowiedział zwykłych słów. Jego głos drżał nie ze strachu, ale ze świadomości wagi każdej sylaby. Zostało wypowiedziane wezwanie. Wezwanie do pokoju między Izraelem a Iranem, wezwanie, które na pierwszy rzut oka mogło brzmieć dyplomatycznie. Ale kryło o wiele większą tajemnicę. Ojciec Święty oświadczył z niezwykłą szczerością, że napięcie między tymi dwoma narodami było tylko powierzchnią o wiele starszej duchowej bitwy. Według niego niewidzialne siły napędzane nienawiścią i zemstą są manipulowane. I po raz pierwszy wymienił imię zakazane na korytarzach Watykanu – Antychryst. Nie jako metaforę, nie jako symbol, ale jako żywą istotę, obecną, następną. Powiedział, że ta istota, często traktowana jako legenda lub symbol apokalipsy, już porusza się wśród przywódców ziemi, wpływając na decyzje, inspirując konflikty, szepcząc do uszu możnych. Antychryst nie przyjdzie tak, jak się spodziewacie, z rogami i ogniem, ale z urokiem, pozornym pokojem i uwodzicielskimi obietnicami. Będzie wśród was, gdy umowy zostaną przypieczętowane. Świat patrzył w milczeniu. Niektórzy uśmiechali się z niedowierzaniem, inni płakali. Niektórzy drżeli w środku, ponieważ zrozumieli, co właśnie powiedział Leon czternasty. Rozpoczęła się era decyzji. Podczas gdy wszyscy patrzyli na nagłówki dotyczące Izraela i Iranu, niewielu zdawało sobie sprawę z tego, co działo się za kulisami. Papież nie wzywał tylko do pokoju politycznego. Ostrzegał, że wkrótce zostanie podpisany pakt duchowy. A w tym pakcie imię Boga miało zostać zamienione na imię innego Pana. Media społecznościowe eksplodowały. Analitycy geopolityczni próbowali odrzucić przemówienie jako symboliczny nadmiar. Ale ci, którzy znają Pisma Święte, ci, którzy studiowali proroków i prywatne objawienia, wiedzą, to był sygnał trąby na początek czegoś większego. A jeśli Leon czternasty ma rację, to nie stoimy w obliczu tylko konfliktu dyplomatycznego. Stajemy w obliczu ostatniego cyklu oszustwa przed objawieniem się Antychrysta. A ty? Jesteś gotowy usłyszeć kolejną część ostrzeżenia? Taka była reakcja, która odbiła się echem w wielu ambasadach i rezydencjach biskupich na całym świecie, gdy przesłanie papieża Leona czternastego zaczęto interpretować ostrożniej.
Nie była to byle jaka aluzja. Nie był to symboliczny gest religijnego pojednania. Było to objawienie, a raczej ostrzeżenie zamaskowane jako dyplomatyczny apel. Tego ranka w Rzymie, wzywając do mediacji pokojowej między Izraelem a Iranem, papież wspomniał o tym, który przyjdzie, aby zaoferować światu zawieszenie broni, ale przyniesie ze sobą iluzję światła. A potem cały świat zamarł, słysząc słowa, które nastąpiły: przygotujcie się, Antychryst już działa pośród was, nie jako odległy cień, ale jako duch, który wciela się w ludzkie struktury władzy. Słowa te odbiły się echem jak grzmot. Ojciec Święty, znany ze swojej pogody ducha i umiarkowania, mówił teraz z pilnością strażnika, który widzi, jak ogień rozprzestrzenia się po wzgórzach miasta. I powiedział to bez ogródek. Fałszywy pokój jest tworzony przez niewidzialne ręce. Według źródeł zbliżonych do Watykanu, papież od miesięcy otrzymywał enigmatyczne listy od prześladowanych osobistości religijnych na Bliskim Wschodzie. Niektóre z nich zawierały relacje o wizjach, nieznanych symbolach i tajnych spotkaniach przywódców politycznych i duchowych, na których mówili o nowym, powszechnym Mesjaszu bez krzyża i bez bólu. Dokumenty, rzekomo zebrane przez kardynałów powiązanych z tajnymi misjami, zostały sklasyfikowane jako pilne. Papież połączył fakty, nie tylko spekulując, pragnienie pokoju na wschodzie jest uzasadnione, ale za pewnymi ruchami kryje się mroczna inteligencja, która nie dąży do zakończenia wojny, ale do początku nowej ery pod rządami fałszywego światła. Leon czternasty wspomniał również, że ten, kto przedstawia się jako twórca pokoju, jest w rzeczywistości przygotowaciem drogi, nie Chrystusa, ale przeciwieństwa. Tego, który przyjdzie nie po to, aby zbawić, ale aby uwieść słodkimi słowami, publicznymi uściskami i pustymi uśmiechami. A gdzie to się zaczyna? Według niego zaczyna się tam, gdzie jest cierpienie, gdzie jest konflikt religijny i pragnienie pojednania. Izrael i Iran. Tam, według papieża, pojawi się pierwszy most oszustwa. A kiedy ten most zostanie ukończony, ostrzegł, przejdzie przez niego człowiek okrzyknięty globalnym zbawicielem. Ale nie przyjdzie on w imię Ojca. Zaprzeczy ofierze krzyża i przyniesie inną Ewangelię. Podczas gdy niektórzy interpretowali to jako symboliczną krytykę dyplomatów O N Z lub pewnych wschodzących postaci na scenie międzynarodowej, inni, zwłaszcza mnisi i pustelnicy związani ze wspólnotami kontemplacyjnymi, wyraźnie rozpoznali znaki.
Ten opis odpowiada starożytnym i ukrytym proroctwom, które krążą w cichych murach najbardziej odizolowanych klasztorów. Nie jest przypadkiem, że na kilka dni przed przemówieniem papieża na niebie nad Jerozolimą zaobserwowano niewytłumaczalne zjawisko. Trzy gwiazdy ustawione w trójkątnym kształcie i czerwonawa mgiełka na kilka minut pokryła część starego miasta. Astronomowie wykluczyli przyczyny naturalne, ale mistycy zinterpretowali to jako znak, że siły niebieskie i siły otchłani zaczęły się otwarcie poruszać. Niepokojące jest to, że papież w żadnym momencie nie ujawnił nazw, nie oskarżył bezpośrednio narodów, nie wskazał przywódców. Zamiast tego wydał duchowe ostrzeżenie. Antychryst nie ujawni się jako wróg, ale jako sojusznik. To zdanie rozprzestrzeniło się jak ziarno niepokoju. Świat jest przygotowywany do pokoju, ale czy będzie to pokój Boży, czy pokój uzurpatora? Odpowiedź może leżeć w tym, co będzie dalej, ponieważ w Watykanie krążą pogłoski, że papież otrzymał nowy list ze szczegółami dotyczącymi tajnego spotkania, które ma się wkrótce odbyć w Ziemi Świętej między trzema liderami, którzy mieliby reprezentować Unię Religii pod jednym imieniem, ale to imię nie będzie imieniem Chrystusa. Na korytarzach Watykanu zapadła cisza. Nie była to zwykła cisza modlitwy, ale cisza poprzedzająca trzęsienie ziemi. Papież Leon czternasty po swojej śmiałej deklaracji wycofał się w głęboką kontemplację, ale fale jego przesłania nadal rozbrzmiewały. Wtedy dokument o tajemniczym pochodzeniu zaczął krążyć wśród najbliższych kardynałów. Niepodpisany, bez oficjalnej pieczęci, ale z tajemnymi symbolami i językiem mieszającym łacinę, hebrajski i perski. Zawierał opis spotkania. Spotkania, które jeszcze się nie odbyło, ale które zostało już oznaczone w zapomnianych proroctwach. Treść listu ostrzegała przed wydarzeniem, które miało nastąpić w Jerozolimie pod pozorem historycznego spotkania na rzecz powszechnego pokoju. Mówiono, że zaangażowane są w to trzy postacie. Przywódca polityczny z zachodu, przywódca religijny ze wschodu i człowiek bez oficjalnego stanowiska, ale o ogromnej charyzmie i ukrytym znamieniu na piersi, symbolu, którego według tekstu nie można było zobaczyć zwykłymi oczami, ale rozpoznać tym, którzy żyją modlitwą. Nadawca twierdził, że widział tę trójkę we śnie, zebraną w starożytnej sali z białymi filarami i zapalonymi świecami. Na środku stołu leżała złota księga, bez krzyża, bez imienia, tylko jedno oko. A we śnie głos powiedział: to, co się tu zaczyna, będzie obchodzone jako koniec konfliktów, ale w rzeczywistości będzie to początek zaćmienia.
Władze Watykanu próbowały uciszyć treść, ale było za późno. Jeden z mnichów, którzy przeczytali list, przepisał go ręcznie i wysłał kopię do pięciu klasztorów w strategicznych regionach świata. Jeden z nich znajdował się w górach Libanu, inny w Polsce, inny w Rosji, inny w Ameryce Łacińskiej. A ostatni, jak się mówi, jest ukryty w jaskini w Karpatach, gdzie mieszkają trzej pustelnicy, których nigdy nie widziano publicznie. Kopie te zawierają rysunki, mapę Ziemi Świętej oznaczoną trzema liniami krwi, a w tle napis, który rzekomo pochodzi z objawienia maryjnego z dziewiętnastego wieku. Kiedy człowiek pokoju uklęknie między kopułą na skale a ścianą płaczu i przypieczętuje swój pakt perfumami i obietnicami, wtedy rozpocznie się czas odwrotności. Papież Leon czternasty nie potwierdził ani nie zaprzeczył temu listowi, ale podczas prywatnej audiencji miał powiedzieć pobliskiemu biskupowi: trąby są strojone. Nie przyjdą z nieba z dźwiękiem, ale z serc ludzi z łagodnymi słowami. A trzoda musi być przygotowana, aby odróżnić pasterza od wilka. Fraza ta szybko rozprzestrzeniła się w najbardziej uważnych kręgach Kościoła. Wielu zaczęło ponownie czytać proroctwa z La Salette, wizje Hildegardy, ukryte pisma Anny Katarzyny Emmerich. Wszystkie zdawały się zbiegać w jednym punkcie. Przed pojawieniem się Antychrysta nastąpi wielki światowy wysiłek, aby zjednoczyć religię pod nowym imieniem i tym imieniem nie będzie Jezus. To wydarzenie w Jerozolimie, jeszcze oficjalnie nieogłoszone, jest przygotowywane. Władze temu zaprzeczają, ale znaki się mnożą. W Tel Awiwie budynek rządowy został niedawno udekorowany flagami różnych religii, ale nie zezwolono na krzyże. W Teheranie wpływowy imam mówił o nowym czasie, w którym Chrystus zostanie rozpoznany, ale nie ukrzyżowany. W Rzymie ruch międzywyznaniowy zaproponował utworzenie wspólnej świątyni bez symboli przeszłości, z jedynie lustrem w centrum, gdzie każda osoba zobaczy boskość w sobie. Papież Leon czternasty pomimo nacisków pozostał nieugięty. Nie rozmawiał już z prasą, ale napisał zapieczętowaną wiadomość, która według źródeł mu bliskich zostanie odczytana tego samego dnia, co wydarzenie w Jerozolimie. A ta wiadomość, jak mówią, będzie zawierała prawdziwe imię tego, który kryje się za pokojem. Zaraz zobaczymy, jak opadają zasłony. Ale czy świat będzie w stanie odróżnić prawdziwe światło od sztucznego? Prawdziwa wojna nie będzie miała miejsca między Izraelem a Iranem, a między tym, co wieczne, a tym, co wydaje się boskie, ale jest tylko odbiciem wroga.
Tajny kod w Piśmie Świętym i nadchodzące wielkie oszustwo zegar tyka. Dyplomacja jest w ruchu, świat patrzy. Ale podczas gdy oczy ludzkości skupiają się na nagłówkach i obietnicach pokoju, oczy nieba patrzą głębiej. W najbardziej chronionej bibliotece Watykanu, do której nie wszyscy kardynałowie mają dostęp, znajdują się starożytne manuskrypty chronione przysięgą, z których korzysta się tylko w czasach duchowego kryzysu. Niektóre z tych tekstów zawierają zakazane interpretacje Apokalipsy Jana i zapomniane wizje pierwszych mnichów pustyni. To właśnie w tych archiwach, według wiarygodnych źródeł bliskich kręgowi Leona czternastego, Ojciec Święty szukał odpowiedzi, a to, co tam znalazł, zachwiało nawet jego wyćwiczoną wiarą. Wśród tekstów znajdowała się kopia rękopisu z szóstego wieku, komentarza do rozdziału trzynastego Apokalipsy, tego, który mówi o bestii, która wychodzi z ziemi i zwodzi ludzi znakami. Notatka na marginesie, napisana przez nieznanego mnicha, brzmiała: nie przyjdzie z krzykiem, ale z milczeniem. Nie będzie prosił o wojnę, ale zaoferuje pokój. Nie będzie wymuszał nawrócenia, ale uwiedzie wolnością. A najbardziej niepokojący, narysowany ręcznie symbol, koło z przerywaną linią w środku, identyczne z tym, które pojawiło się w tajemniczym liście otrzymanym przez Leona czternastego kilka dni wcześniej. Czy to był przypadek? A może pieczęć Antychrysta jest już wyryta w zbiorowej świadomości pod pozorem zjednoczenia? Po tych odkryciach papież zwołał tajne spotkanie z dwunastoma starannie wybranymi biskupami. Na tym spotkaniu, według niepotwierdzonych przecieków, przedstawił fragmenty Pisma Świętego z odniesieniami między Starym a Nowym Testamentem, ujawniając ukryty wzór. Oto fragment tego, co zostało powiedziane. Izajasz dwadzieścia osiem piętnaście mówi o pakcie ze śmiercią. Daniel dziewięć dwadzieścia siedem o siedmioletnim porozumieniu z wieloma. Mateusz dwudziesty czwarty o pojawieniu się fałszywych Chrystusów. Objawienie sześć o białym jeźdźcu z łukiem, ale bez strzały. A teraz wszystkie te fragmenty ustawiają się przed nami w szeregu. Papież nie użył zwykłych słów. Mówił bezpośrednio i zakończył. Stoimy w obliczu początku tego paktu. Ale jest coś więcej. Leon czternasty ujawnił, że w Piśmie Świętym istnieje tajny kod dat. Cykl siedemdziesięciu tygodni, który według jego interpretacji i interpretacji ukrytych teologów Kościoła ma się zakończyć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. A wraz z tym końcem nadejdzie początek godziny ciemności.
Podczas gdy ludzie biją brawo przywódcom, którzy zbierają się, aby podpisać traktaty pokojowe między Izraelem a Iranem, nie zdają sobie sprawy, że między wierszami tych traktatów znajdują się niepisane klauzule duchowe. Sojusze zawierane nie tylko za pomocą piór, ale z ludzką wolą poddaną duchowi przeciwnemu krzyżowi. Według Leona czternastego Antychryst niekoniecznie będzie tylko jednostką, ale systemem, duchem, niewidzialną strukturą fałszywego światła, która zainstaluje się w instytucjach, rodzinach, a nawet kościołach. Rodzajem czarującej obecności, która przyciąga tolerancją i postępem, ale ukrywa truciznę, która oszpeca prawdę. I podczas gdy większość wierzy, że wkracza w czas globalnego pojednania, Kościół będzie podzielony, ponieważ wielu nie rozpozna oszustwa i niewielu będzie miało odwagę powiedzieć, to nie jest Chrystus. Z tego powodu papież rozpoczął już ciche przygotowanie w Kościele. Niektóre klasztory i klasztory otrzymują tajne instrukcje. Niektóre zakony kontemplacyjne zostały ostrzeżone, aby zachowywały posty prorockie. I przygotowywane są dokumenty na czas, gdy słowa Ewangelii zostaną przepisane przez świat, a imię Jezusa zacznie znikać z dyskursu publicznego. Wtedy, jak mówi papież, trzeba będzie wybrać między Chrystusem, który niesie krzyż, a Chrystusem wymyślonym, który oferuje złote trony, ale którego stopy nie są naznaczone gwoździami. Wojna między Izraelem a Iranem może nie nastąpić, ale prawdziwe pole bitwy jest już pośród nas, nasze sumienie.